Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. Tematem naszej konferencji są propozycje województwa podlaskiego dotyczące wsparcia unijnego w przyszłej perspektywie finansowej, czyli po roku 2027. Zostały one niedawno przedstawione komisarzom unijnym na spotkaniu w Brukseli. A więcej na ten temat powiedzą marszałek Łukasz Prokorym oraz członek zarządu województwa Bogdan Dyjuk, który reprezentował województwo na tym spotkaniu.
Dzień dobry Państwu.
Są z nami też przedstawicielki Departamentu Zarządzania Funduszami i Programami Urzędu Marszałkowskiego, które przygotowywały i uczestniczyły w tym spotkaniu. Panie marszałku.
Dzień dobry Państwu. W minionym tygodniu było niezwykle ważne spotkanie z komisarzem FITOS Spójności, panem komisarzem Serafinem od budżetu. Te spotkanie było wcześniej przygotowywane listem 144 regionów, również województwo podlaskie ten list podpisało, również działalnością Zarządu Związku Województw, a dotyczyło polityki spójności po roku 2027. W tym spotkaniu jako jeden z dwóch przedstawicieli naszego kraju uczestniczył pan marszałek Bogdan Dyjuk. W tym spotkaniu my jako województwo lobbowaliśmy za tym, aby te środki na politykę spójności po roku 2027 uwzględniały właśnie sytuację regionów tak zwanych trudnogranicznych, czyli tych, które mają granice z takimi państwami jak Białoruś, jak Rosja, państwami, które jak nawet nie ma wojny, to ta granica po prostu jest trudną granicą. I te spotkanie rozpoczęło właśnie przygotowania do tworzenia tej polityki i gorąco wierzymy, że dalsze czynności o charakterze lobbyingowym, o charakterze przekonywania naszych komisarzy doprowadzą, że takie właśnie województwa jak województwo podlaskie będą mogły otrzymywać większe pieniądze albo korzystać z bardziej przychylnych takim właśnie regionom kryteriów otrzymywania środków europejskich. O szczegółach opowie obecny na tym spotkaniu pan marszałek Bogdan Dyjuk.
Dziękuję bardzo. Tak jak pan marszałek wspomniał, miałem przyjemność reprezentować nasz region podczas tego spotkania. Spotkania bardzo specyficznego, ale bardzo istotnego i ważnego właśnie w perspektywie tego, co będzie się działo w krajach Unii Europejskiej po 2027 roku. Trwa obecnie dyskusja w Komisji, w instytucjach europejskich na temat budżetu polityki spójności po 2027 roku oraz zasad jego dystrybuowania na poszczególne kraje unijne. Trwa dyskusja, czy zwiększyć Procent przeznaczony na programy krajowe czy na regiony, tak jak było to w ostatnich latach. W Polsce ostatnie lata wskazywały i te perspektywy, że polityka regionalna, polityka realizowana przez regiony faktycznie umożliwia realizację najbardziej istotnych celów, ale i wyzwań, przed jakimi stoją poszczególne regiony Polski, ale także innych krajów. Dla nas istotne jest to i z perspektywy 20 lat uczestniczenia naszego regionu, Polski, ale i regionów Unii Europejskiej, że według siły nabywczej średnia nasza w regionie wzrosła do 59% z 38%, jakie było w połowie pierwszej dekady XXI wieku. Podtrzymywaliśmy jako region stanowisko, że polityka regionalna nadal powinna być trwałym elementem realizacji polityki spójności, ponieważ pojawiały się i pojawiają w niektórych krajach, ale także podczas dyskusji we wspomnianych instytucjach europejskich konieczność może bardziej idącej centralizacji programów. Wszyscy obecni na tym spotkaniu przedstawiciele, bo oprócz naszego kraju z tej Europy Wschodniej udział wzięły przedstawiciele Słowacji, ale także Finlandii. Pozostali uczestnicy spotkania to są kraje Europy Zachodniej, Niemcy, Irlandia, Niderlandy, Francja, Włochy czy Hiszpania. I niezależnie od tego, kto zabierał głos, wspominał o wartości, jaką niesie polityka regionalna, o konieczności jej realizowania w kolejnej perspektywie. Panowie komisarze wskazywali na powody tej dyskusji dotyczącej przyszłych lat, między innymi kwestia związana z niedociągnięciami, na które wskazuje Europejski Trybunał Obrachunkowy, wysokością nadużyć, a to jest to obszar, za który odpowiada polski komisarz w komisji, czyli pan Piotr Serafin. Jednakże mimo tych pojawiających się w stolicy Europy głosów, z naszej strony jako przedstawicieli kilkudziesięciu, bo uczestniczyło około 30 reprezentantów regionów ze wspomnianych krajów, wszyscy opowiadali się za polityką regionalną. W swoim wystąpieniu zwróciłem uwagę, tak jak przed chwilą pan marszałek wspomniał, na sytuację regionów przygranicznych. I to nie tylko tych w Polsce, ale także wszystkich leżących na wschodniej granicy Unii Europejskiej, od Finlandii po Rumunię, Słowację, <clears throat> gdzie wpływ wojny w Ukrainie, sytuacji <clears throat> kryzysu migracyjnego na pograniczu polsko-białoruskim i dalej na północy przy granicy z Rosją ma bardzo duży negatywny niestety wpływ na sytuację tych regionów. Zawnioskowałem jako województwo podlaskie, aby w przyszłej perspektywie po 2027 roku były przygotowane odpowiednie programy na rzecz tych regionów poprzez zwiększenie środków, ale także wprowadzenie innych zachęt, abyśmy jako region nie tracili z powodu działań nieprzyjaznych nam krajów, czyli Rosji i Białorusi. W czasie dyskusji zaproponowaliśmy, aby województwo podlaskie było gospodarzem konferencji poświęconej właśnie sytuacji regionów przygranicznych w Europie, Unii Europejskiej i planujemy tę konferencję w ostatniej dekadzie maja, w czasie, kiedy Polska <clears throat> ma trwającą prezydencję w Unii. A więc chcemy doprowadzić do spotkania, pokazując przedstawicielom innych regionów, szczególnie Europy Zachodniej, jaka jest faktycznie sytuacja w naszym regionie i również zaproszenie na razie werbalne otrzymali obydwaj panowie komisarze, ale będą również one ponowione po ustaleniu szczegółów ze stroną polską organizacji takiej konferencji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję naszym uczestnikom.
Jeżeli można,
Proszę.
Dzień dobry, profesor Mateusz Fiodoruk z Porozumienia Polskich Przedsiębiorców Regionu Wschód. Temat granicy jest nam oczywiście znany, jeżeli chodzi o jakąkolwiek pomoc dla przedsiębiorców z miasta Białystok i tutaj okolicznych. Przypominam, że za tydzień, 10 lutego, będą dokładnie 2 lata, jak zostało zamknięte przejście ostatnie w naszym regionie, mianowicie w Bobrownikach. Od tamtej pory przedsiębiorcy zostali pozostawieni sami sobie. Czy w tym temacie cokolwiek zostało zmienione, poruszone z tytułu tych funduszy? I tak jak rozumiem, te fundusze będą się liczyć dopiero od 27 roku, tak? Czyli na ten aktualny czas dalej nic nie mamy, dalej zostawiacie nas bez żadnej pomocy, bez żadnego wsparcia, bez żadnych działań pomocowych, z tego co rozumiem, tak?
Spotkanie, o którym dzisiaj Państwu opowiadaliśmy z panem marszałkiem Dyjukiem, dotyczyło, przypominam, że Te perspektywy finansowe są siedmioletnie. I mówiliśmy o perspektywie po roku 27 dotyczącej jednych z instrumentów, jakim są środki na politykę spójności. Tak, to spotkanie dotyczyło tylko i wyłącznie tego, co ma się wydarzyć po roku 27, czy ta polityka spójności ma być dalej prowadzona, ma być dalej instrumentem Unii Europejskiej, czy nie. To, co pana pytanie odnośnie sytuacji naszych przedsiębiorców obecnych. Kilkukrotnie spotykałem się już z panią minister Pełczyńską-Nałęcz. Też z niecierpliwością czekam na informację zwrotną i to jak najbardziej konkretną, ponieważ jest pewien instrument, który ministerstwo przygotowało dla tak zwanych powodziowych gmin i województw. Instrument złotówka za złotówkę, że ministerstwo daje do danego programu złotówkę, a województwo dorzucają złotówkę z tak zwanych instrumentów finansowych zwrotnych, które zwracają do budżetu województwa z zakończonych już perspektyw Unii Europejskiej. Jako marszałek województwa wyraziłem gotowość, że my jako województwo jesteśmy w takim programie gotowi partycypować właśnie na takich zasadach i gorąco wierzę, że dosyć szybko taki program powstanie i taka pomoc będzie udzielona podlaskim przedsiębiorcom.
Jeszcze może jedno zdanie uzupełnienia w kontekście pana pytania.
Dziękuję bardzo.
Także w swoim wystąpieniu mówiłem, że ta sytuacja migracyjna spowodowała olbrzymie perturbacje dla podlaskich przedsiębiorców, że zamknięcie granicy spowodowało praktycznie zaprzestanie jakiejkolwiek współpracy, wymiany gospodarczej z krajami leżącymi na wschód. Także praktycznie wyzerowało nasz eksport z regionu. To jest jakby obszar, między innymi obszar problemów gospodarczych, ale także i problemy społeczne. Jeżeli Państwo byście zwrócili uwagę na ostatnie raporty na podstawie danych demograficznych dotyczących sytuacji demograficznej we wszystkich gminach w Polsce, to region podlaski, szczególnie, mówiąc szczerze, od Sokółki na południe do granicy z województwem mazowieckim, dalej z lubelskim, to są gminy wyludniające się najbardziej spośród wszystkich gmin w Polsce. I to także między innymi spowodowane jest w sposób oczywiście bezpośredni z tej sytuacji, jaka dzieje się już od lat na naszej granicy. To także zostało jakby na to położony nacisk jako argument przemawiający za koniecznością wsparcia tych regionów. Nie mówię tylko jako instytucji publicznej, jako województwo podlaskie, ale także wszystkim, co za tym się kryje, w tym także naszego sektora gospodarczego.
To jeżeli jeszcze można.
Dziękuję bardzo panom marszałkom, dziękuję naszym widzom i zapraszam do śledzenia naszych transmisji. Dziękuję serdecznie.